Cześć, Rafał Gacek, Automobilizacja. Przywitaj się.
Siemanko, to ja jestem Franek.
Super. Dzisiaj mój wielki dzień. Odbieram nowiutkiego Super Meteora 650 z salonu na Jasnogórskiej 1 w Krakowie. Jest już zarejestrowany, ubezpieczony. Przede mną pierwsze kilometry. Moja miłość do motocykli jest wielka, ale nietrwała i pozostałe poprzednie modele, no to miałem tak w okolicach roku albo jeden sezon. Co do tego mam plany trochę większe, bo mam ambitny plan przejechać na nim 50 tysięcy kilometrów, może w 3 lata. Czas pokaże, jak to będzie wyglądało w przyszłości. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić i zostanie ze mną na dłuższy czas. W każdym razie w drogę. Wybrałem najpopularniejszy kolor Interstellar Green. To jest kolor, który jest najbardziej popularny i ten motor najlepiej się prezentuje. Nie tylko w mojej opinii. Jeśli już moja małżonka Emilka powiedziała, że tak jest, to tak musi być. Emilka ma zawsze rację. A jak Emilka nie ma racji, to patrz punkt pierwszy, Emilka ma zawsze rację. Piękny motocykl. Po lewej stronie akumulator w tej części, a z drugiej jest airbox z USB, z gniazdem USB. Tutaj otwiera się ten schoweczek, tam jest gniazdo USB. No i na razie próbuję nacieszyć oczy. Ten piec, wszystko wygląda bardzo okazale i zwróciłem uwagę, że nawet jest osłona chłodnicy oleju, osłona stalowa. Także super. No i włączymy pięknie. 1,7 kilometra. Pięknie. Pięknie, po prostu pięknie. Siadam i zabieram go w pierwsze kilometry. Do zobaczenia na trasie. Oto mój Super Meteor 650. Wyjeżdżam nowiutkim motocyklem spod salonu. Pierwsze odpalenie silnika. Pierwsze przeze mnie.
Jak to pięknie pracuje. Ten retro styl. Bardzo mi się to podoba. No i w drogę. A jeszcze lusterka. Okej. Nie stuknęło. Jak zawsze stuka w Japończykach. No nie wiem, co powiedzieć, po prostu to jest mój trzeci nowy motocykl, ale jest to moment, który zapiera dech w piersi. Nie wiem, jaki ktoś mądry był, to jest moment, który zapiera dech w piersi. No jest cudownie. Jest jazda zupełnie inna, jest taka zrelaksowana, to jest po prostu cruiser.
To jest po prostu cruiser. Gładko ten silnik pracuje, to mi się bardzo podoba. W instrukcji jest napisane, aby nie przekraczać godzinnej jazdy. Pierwsze tankowanie 95. 13,6 weszło. Czyli coś tam jeszcze było. 15 ma zbiornik, 15,3. 13,8 prawie.
Zaczaskuje się ładnie.